Witajcie w kolejnym poradniku. Na wstępie przepraszam za tak długą przerwę pomiędzy filmami, ale niestety musiałem wyjechać na tydzień z mojego miasta. A teraz do rzeczy. Dzisiaj zajmę się misją D14, gdyż parę osób o to właśnie prosiło. Najłatwiej zrobić tą misję oczywiście w Plutonie, na małej mapie. Wasi koledzy czy też klanowicze powinni wybrać same medy, najlepiej te radzieckie, aby coś raz na jakiś czas odbić. Idealny zestaw pojazdów dla Was to kolejny FV215B183, FV4005 i Wafel. Jeżeli nie macie ani Godzilli, ani lodówy, nie martwcie się. Po prostu wybierzcie same magazynki. Zgodnie z logiką, im więcej strzałów, tym większa szansa na trafienia krytyczne. Pamiętajcie, wybrać na czołgach z bębnem atut snajper. Zwiększy to wasze szanse na zrobienie tej misji. Natomiast jeżeli chodzi o pojazdy z działem 183 mm, perk ten nic wam nie da, ponieważ powinniście strzelać tylko z goldowych pocisków HESH. W bitwie najważniejsze to wybierać cele odosobnione. Zakładając, że macie któryś z FV-ów, najlepszym celem są zwarte konstrukcje, takie jak medy. Poza tym warto strzelać też w wieże WTK i lodówy. Mi na przykład udało się tylko na samym waflu zrobić 6 uszkodzeń krytycznych. Należy też zaznaczyć, że przeciwnicy z full HP są pożądanymi celami ze względu na wymóg zrobienia odpowiedniej ilości punktów obrażeń. Co do mechaniki pocisków HESH. Starajcie się strzelać tylko w lity pancerz, którego efektywna wartość pozwoli wam na przebicie. Unikajcie za to pancerzy warstwowych i gąsienic. Jeżeli nie macie szansy na przebicie celu, przykładowo esety z przodu, jeżeli już musicie strzelać, celujcie w dolną płytę, czyli w najsłabszy punkt. Może i nie zadacie 1750 HP, ale na pewno będzie więcej punktów obrażeń niż przykładowo w wieży. Co do magazynku. Polecam wam sprawdzenie w Tank Inspektorze, jak są rozłożone moduły wewnętrzne w najczęściej spotykanych w tym trybie pojazdach, czyli IS-ie 7, T-62A, AMX-ie 50B, Esecie, Batchacie i obiekcie 140. Dobrze jest jako cel obierać sobie przede wszystkim zbiorniki z paliwem. Nieraz spotkałem przeciwnika, który nie miał gaśnicy, a musicie wiedzieć, że podczas pożaru z czasem zaczynają padać kolejne moduły.
Idealnym przykładem jest strzelanie w przednie koło napędowe radzieckich medów, gdyż jednocześnie zatrzymujecie przeciwnika w miejscu, zadajecie obrażenia i uszkadzacie zbiornik paliwa. Bez względu na to, jakie czołgi wybierzecie, zawsze miejcie plan odwrotu, aby podczas przeładowania być bezpiecznym.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
A teraz, jeżeli robicie tą misję w plutonie, wasi koledzy powinni przede wszystkim ochraniać was, abyście nie stracili najbardziej przydatnego pojazdu do tego zadania, czyli FV. Poza tym, dobrze by było, żeby trzymali wam przeciwników na gąbce, bez zadanych obrażeń, tak abyście mogli przycelować w odpowiedni punkt czołgu przeciwnika.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Oprócz tego przydatnym będzie, jeśli będą za was ściągać damage.
Oj, nie wdarło.
Tak jak mój kolega w bitwie zgarnął strzał od Jadzi, żebym ja mógł na nią wyjechać. I myślę, że na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam za uwagę i do następnego filmu.
To musiało boleć.
Trzymajcie się, hej!
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Przeciwnik ma flagę. Zdobyli flagę.
Podobało się? Mam więcej.
Ubezpieczajcie naszego z flagą.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Trafili w amunicję. Mamy szczęście, że nie wybuchła. Silnik uszkodzony. Zwalniamy. To musiało boleć.
Przeciwnik ma flagę.
Wynośmy się stąd.
Gotowy do akcji. Nasi upuścili flagę.
Tym go nie pokonamy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Nasz z flagą dostał. Zdobyli flagę. Nasi zdobyli flagę. Pojazd naprawiony. Nasi upuścili flagę. Przeciwnik ma flagę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Jednego mniej.
Ubezpieczajcie naszego z flagą. Naprawy ukończone. Przeciwnik ma flagę. Przeciwnik ma flagę.
To musiał poczuć. To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. Dorwaliśmy go.
Nasi zdobyli flagę. Jedna flaga bliżej zwycięstwa.